Witam Państwa bardzo serdecznie w 19. odcinku z serii klinicznej farmakologii skutków ubocznych leków. Szanowni Państwo, pragnę przypomnieć, że te filmy nagrywam dla Państwa, aby Was zainspirować do porzucenia starej drogi Waszego życia, gdzie zupełnie bezpodstawnie powierzyliście własne zdrowie obcym ludziom o nieczystych zamiarach, którzy tak naprawdę nigdy nie mieli zamiaru z choroby Was wyleczyć. Około 70% wszystkich chorób, w tym chorób przewlekłych, można po prostu wyleczyć całkowicie i zrobić to można w sposób naturalny. Oczywiście nie twierdzę, że leki nie są potrzebne, bo niekiedy są wręcz konieczne. Jednak to nie od leków powinno zależeć nasze zdrowie na co dzień. Szanowni Państwo, dziś działania uboczne leków przeciwzapalnych, a więc zapraszam. Leki przeciwzapalne nieswoiste. Kwas acetylosalicylowy. Ach, ja się już rozpędziłam. <laughs> Kwas salicylowy i jego pochodne. Do najczęstszych objawów działania ubocznego należą zaburzenia słuchu, aż do głuchoty włącznie. Ze strony ośrodkowego układu nerwowego opisywano takie objawy jak niepokój lub stereotypie ruchowe, skurcze tężcowe, splątanie i zaburzenia świadomości, stany depresyjne i stany pobudzenia. Omamy i stany delirium należą do rzadkości, ale występują. I mówimy tutaj po prostu o kwasie salicylowym, a kwasu salicylowego, szanowni Państwo, jest wszędzie pełno. Nawet do niektórych produktów dodaje się go po prostu, aby chyba wywoływał działanie antybakteryjne, czy ogólnie, żeby zapobiegał rozwojowi bakterii. Niemniej jednak warto czytać etykiety produktów, które kupujecie, ze względu na to, że ich opis może Was po prostu zaskoczyć. I teraz chcę Wam jeszcze powiedzieć, że coraz częściej się zdarza, że rzeczywiście na kwas salicylowy i jego pochodne coraz więcej ludzi ma uczulenie. Przy czym między innymi ja miałam takie uczulenie na kwas salicylowy, przy czym kiedy przyjmuję po prostu zioła zawierające te kwasy salicylowe, które są w otoczeniu różnego rodzaju garbników i innych substancji, które uzupełniają właśnie te salicylany, wtedy, szanowni Państwo, absolutnie nic się nie dzieje. A więc to jest po prostu dowód na to, że pojedynczo wyekstrahowane substancje nie są dobrym rozwiązaniem dla organizmu ludzkiego, ponieważ zioła działają zawsze ogólnoustrojowo. O kwasie salicylowym było szerzej, nie pamiętam w którym filmie, Już sobie to wpisuję, żeby Wam podlinkować w opisie. Lecimy dalej. Fenylobutazon. Wywoływać może drgawki. Po wstrzyknięciach opisywano wystąpienie utraty przytomności lub zapaści. Ponadto, zwłaszcza po podaniu dożylnym, zawroty głowy i nadmierne pocenie się. Ze strony psychicznej do najczęstszych objawów należy wzmożone samopoczucie. Inne zaburzenia, jak bezsenność, rozdrażnienie czy omamy, należą do rzadkości. Opisywano działanie na obwodowy układ nerwowy przejawiające się parestezjami, zapaleniem nerwów wzrokowych i zapaleniem wielonerwowym lub zespołem Sudeka. Indometacyna wywoływać może naczynioruchowe bóle głowy w okolicy czołowej w blisko połowie leczonych przypadków. Inne objawy, jak senność, drażliwość są znacznie rzadsze. Pochodne kwasu atralinowego mogą wywoływać uczucie zmęczenia, bóle i zawroty głowy. Chinolina może być przyczyną takich objawów ubocznych ze strony ośrodkowego układu nerwowego, jak uczucie migania, mroczek środkowy, zaburzenia ostrości wzroku, zaburzenia akomodacji. Dość często dochodzi do ciężkich, toksycznych uszkodzeń siatkówki, zaniku prostego nerwu wzrokowego. Zdarza się to częściej, gdy dawka ogólna chlorochininy, pochodnej chinoliny przekroczy 100 gram. Znane są również późne retynopatie. Po 4-5 latach od rozpoczęcia leczenia znane są również późne retinopatie po 4-5 latach od rozpoczęcia leczenia. Z innych objawów ocznych obserwowano przejściowe porażenie mięśni gałkoruchowych. W rzadkich przypadkach leczenie chlorochiną dochodzi do miopatii i uszkodzeń nerwów obwodowych.
Preparaty z soli złota dają uszkodzenia nerwowe czy wielonerwowe bardzo rzadko. No i szanowni Państwo, to by było na tyle. Krótka informacja, krótki filmik, bardzo treściwy. To, o czym była wcześniej już mowa, w zasadzie to chyba w innych filmach była mowa tylko o tym kwasie salicylowym, bo innych leków nie posiadam, więc postaram się sprawdzić, w którym filmie były te informacje i podlinkuję Wam w opisie, więc sprawdźcie. Możecie oczywiście dzielić się wiedzą, udostępniać te filmy, aby i innym otworzyć oczy na coś zupełnie, zupełnie innego. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.